Namaste moi mili, witajcie na ekspresowej jodze, na poprawianie mobilności całego ciała oraz na wzmacnianie centrum core, mięśnie brzucha. Przygotujcie sobie dzisiaj piankowy, drewniany, korkowy klocek do jogi, może to być książka. Będziemy również wzmacniać mięśnie przywodziciele. Wykonamy całą sekwencję z klockiem włożonym w poprzek pomiędzy uda, dziesięć do pięciu centymetrów powyżej kolan. Waszym zadaniem będzie niewypuszczanie klocka książki, może to być też fitnessowa piłka o dosyć sporych bądź średnich rozmiarach. Coś takiego, co Wam nie wypadnie z pomiędzy ud, a rozstaw stóp i kolan mamy mniej więcej na szerokość bioder bądź ciut szerzej. Ok, usiądźcie sobie na razie bez klocka na macie. Przełączcie się na oddech nosem. Dzisiaj przed nami mudra ziemi. Łączymy opuszki kciuków oraz czwartych palców serdecznych. Czwarte, pierwsze palce tworzą maleńkie kółka. Kładziemy grzbiety dłoni na kolanach, pozostałe palce dłoni proste. Mudra ziemi stabilizuje nas wewnętrznie, emocjonalnie oraz zwiększa poczucie stabilizacji i zakorzenienia podczas ćwiczeń na macie. Oddalcie barki od uszu, zostawcie proste plecy. Na chwileczkę koncentracja na wydłużaniu wdechów i wydechów nosem. Z każdym wdechem wciągaj pępek, aktywuj mula bandę. Na wydechach oddalaj barki od uszu, utrzymuj proste plecy. Wdech wciągasz brzuch, rośnie czubkiem głowy w górę. Wydech oddalasz barki od uszu. Zostajesz na moment, koncentrując się na aktywacji mula bandy, na wydłużaniu wdechów i wydechów nosem. Kieruj podbródek lekko do mostka. Wydłużaj tył szyi. Z wdechem wciągaj brzuch, rosnąc czubkiem głowy w górę. Na wydechach oddalaj barki od uszu. Luźne barki, proste plecy. I już powolutku z kolejnym wdechem spleć dłonie, wciągnij brzuch, przeciągnij się. I teraz na wydechu rozłącz dłonie, skręć się w prawą stronę, prawa dłoń za plecy, lewa do przodu.
Z wdechem wciągnij brzuch, wróć do centrum. I wydech, skręt w lewą stronę, lewa dłoń za plecy, prawa do przodu. Powtarzamy. Wdech, wciągnij brzuch, centrum, dwa. I wydech, skręt w prawą stronę, w talii, w klatce jak korkociąg. Wdech, wciągnij brzuch, centrum, pięknie. I wydech, skręt w lewą stronę, skręt w klatce, w talii jak korkociąg. I wdech, wciągnij brzuch, centrum, trzy. Wydech, skręt w prawą stronę. Wdech, wciągnij brzuch, centrum. I wydech, skręt w lewą stronę. Dynamiczna rozgrzewka. Wdech, wciągnij brzuch, centrum. Uwaga, ciężar ciała na piętach. Z wydechem skłon, pozycja dziecka, oddal barki od uszu. Z wdechem wciągając brzuch, zroluj się w górę, przenieś na chwileczkę dłonie za plecy, otwórz klatkę. I na wydechu wracamy sobie do dziecka. Płynne ruchy. I wdech, wciągnij brzuch, góra, dwa. Wydech, dziecko. Wdech, wciągnij brzuch, góra, trzy. I wydech, pozycja dziecka. Wdech, wciągnij brzuch, góra, cztery. Wydech, pozycja dziecka. Wdech, wciągnij brzuch, góra, pięć. I wydech, pozycja dziecka. Z wdechem klęk podparty, dłonie pod barkami, kolana pod biodrami, podwiń palce stóp. I na wydechu zaokrąglamy plecy do kota. Rozciągamy plecy. Wdech, zapadnij się w lędźwiach do krowy. I wydech, kot. Wdech, krowa, płynne ruchy. Wydech, kot. Wdech, krowa, oddychaj bardzo głęboko. I wydech, kot. Wdech, krowa, rozruszaj kręgosłup. Wydech, kot. Pięknie. Wdech, krowa, ostatni raz. Z wydechem kot, mały kroczek dłoni do przodu, zaprzyj się dłońmi o matę i na wdechu przechodzimy do psa z głową w dół. Pokołysz biodrami we psie, podrywaj pięty, podrepcz w nim, mocno odpychaj się dłońmi od maty w górę. Zostajemy na kilka oddechów.
Uwaga, z wdechem deska podwiń kość ogonową. Na wydechu dowolny wariant czaturangi. Wdech kobra albo pies z głową w górę do wyboru. Wydech pies z głową w dół. Powtarzamy. Wdech deska, wciągaj brzuch, podwijaj kość ogonową. Wydech czaturanga. Wdech kobra albo pies z głową w górę, wciągaj pępek i wydech pies z głową w dół. Jeszcze raz. Wdech deska, wciągaj brzuch mocno. Z wydechem czaturanga twój wariant. Wdech kobra albo pies z głową w górę. Wydech pies z głową w dół, stopy szerzej. Z wdechem trzy kroczki dłoni do stóp. Uwaga, bierzemy klocek, książkę, sprzęt. Na wydechu wsadzamy sobie klocek w poprzew między uda. pięć do dziesięciu centymetrów powyżej kolan. Aktywujemy mięśnie czworogłowe ud, mięśnie przywodziciele, wewnętrzne strony ud. Stopy na szerokość klocka. Staraj się ściskaj klocek, ściskać klocek cały czas udami i nie wypuszczać go. Możesz go poprawiać, jeśli się przekrzywi. Stopy na szerokość klocka. Jesteśmy w skłonie. Obciążaj równomiernie palce i pięty. Rotuj uda do wewnątrz, dłonie pod barkami. Możesz mieć lekko ugięte kolana, jeśli za mocno ciągną cię tyły nóg. I wdech raz. Oddalaj barki od uszu, rozszerzając je. Z wydechem ściskaj klocek udami, rotuj uda do wewnątrz. Wdech dwa. Wciągaj brzuch. Obciążaj równomiernie lewą i prawą stopę. Wdech trzy. Wciągaj brzuch. Uwaga. Z wydechem uginamy kolana, lekko zwężamy rozstaw stóp, schodzimy do malasany. Jeśli odrywasz piętę od maty, zawsze bądź w tym wariancie malasany z opuszkami palców dłoni na macie. Jeśli możesz postawić na niej pięty, złącz dłonie. Wdech raz, oddalaj barki od uszu, ściskaj klocek. Wydech. Zostajemy z prostymi plecami w pozycji. Wdech dwa, wciągaj brzuch, ściskaj klocek udami. Rozkładaj obciążenie równomiernie między lewą i prawą stopę. I wdech trzy, wciągnij brzuch mocniej.
Z wydechem połóż dłonie na macie, powoli wróć do psa z głową w dół. Stopy nieco szerzej, ściskamy klocek. I z wdechem podwiń kość ogonową, przejdź do deski, dłonie pod barki. Wydech, jesteśmy w deseczce. Wdech, wciągaj brzuch, podwijaj kość ogonową, ściskaj klocek udami. I z wydechem odepchnij się przez dłonie do psa z głową w dół. Możesz mieć pięty nad matą, jeśli ciągną cię mocno tyły nóg. Z wdechem zrób trzy kroczki dłoni do stóp. Na wydechu zejdź do twojego wariantu malasany. Wdech raz, wciągaj brzuch, ściskaj klocek, mostek w górę. Z wydechem oddalaj barki od uszu. Wdech dwa, wciągaj brzuch. Z wydechem oddalaj barki od uszu. Wdech trzy, wciągaj brzuch, uwaga. Z wydechem dłonie na matę, kroczymy sobie do psa z głową w dół, możecie mieć pięty nad matą. I wdech raz, ściskaj klocek, rotuj lekko uda do wewnątrz. Unoś kość ogonową w tył i w górę. Wdech dwa, wciągaj brzuch. Mocno odpychaj się dłońmi od maty. Wdech trzy, wciągaj brzuch, ściśnij klocek. Wydech, mocno odpychaj się dłońmi od maty. Z wdechem deska, podwiń kość ogonową, kroczek dłoni pod barki. I wydech raz, ściskamy klocek udami. Wdech dwa, wciągaj brzuch, podwijaj kość ogonową. Czubek głowy przedłużeniem kręgosłupa. Wdech trzy, wciągaj brzuch, ściskaj klocek. I wydech, odepchnij się z dłoni do psa z głową w dół. I z wdechem trzy kroczki dłoni do stóp, malasana. Wydech, dowolny jej wariant. Wdech raz, wciągaj brzuch, unoś mostek do góry. Z wydechem oddalaj barki od uszu. Wdech dwa. Wciągaj brzuch, ściskaj klocek. Obciążaj równomiernie lewą i prawą stopę. I wdech trzy, wciągnij brzuch, Purvottanasana. Z wydechem rozczapisz palce dłoni, przenieś sobie dłonie za plecy, ustaw nadgarstki w jednej linii. I teraz z wdechem wciągnij brzuch. Krok stóp do przodu, do Purvottanasany. Wydech, kolana nad kostkami, miednica w górze, podwijasz kość ogonową. Wdech raz, wciągaj pępek, ściskaj klocek. Obciążaj równomiernie kciuki i pozostałe palce dłoni. Wdech dwa, wciągaj brzuch, ściskaj klocek. Nie odrywaj palców stóp od maty.
Wdech trzy, wciągnij brzuch, ściśnij klocek. Z wydechem siadamy na guzach kulszowych, na kościach pośladków na macie, navasana flow. Uwaga, wariant pierwszy. Z wdechem unieś mostek w górę, chwyć się pod udami, zachowaj proste plecy. Na wydechu na prostych plecach odchyl się w tył, unieś łydki, ustawiając je równolegle do maty. Ściskamy cały czas klocek udami. Możesz być w wariancie z podciąganiem się pod tyłami ud. Wdech raz, wciągaj brzuch, mostek w górę, podbródek do mostka. Utrzymuj równowagę na kości ogonowej. I wdech dwa, wciągaj brzuch, doklejaj łopatki do pleców, podciągaj się pod udami. Z wydechami oddalaj barki od uszu, ściskasz klocek. Wdech trzy, wciągaj brzuch, mostek w górę. Oddalaj barki od uszu. Wdech cztery, wciągaj brzuch, mostek w górę. Wydech, równowaga na kości ogonowej. I wdech pięć, wciągaj brzuch, mostek w górę. Uwaga, możesz zostać tu, albo z wydechem na prostych plecach odchylamy się mocniej w tył, puszczamy tyły ud, prostujemy ramiona. Staraj się nie zaokrąglać teraz pleców. Wdech raz, wciągaj brzuch, mostek w górę. Ściskaj klocek udami. Wdech dwa, wciągaj brzuch, mostek w górę. Oddalaj barki od uszu. Wdech trzy, wciągaj brzuch, ściskaj klocek. Oddalaj barki od uszu, proste plecy. Wdech cztery, wciągaj brzuch, mostek w górę, ściskaj klocek. Oddalaj barki od uszu, proste plecy. I wdech pięć, wciągaj brzuch, mostek w górę. Z wydechem chwyć się pod udami, postaw stopy na macie. Na wdechu przenosimy dłonie za plecy, ściskamy klocek, przechodzimy dłońmi do przodu i teraz z wydechem odchodzimy sobie do deski. Podwiń kość ogonową. Wdech raz, wciągnij brzuch. Z wydechem pies z głową w dół. Wdech raz, w psie wciągnij brzuch, ściśnij klocek. Wydech trzy kroczki dłoni do stóp, malasana. Wdech raz, twój wariant malasany. Z wydechem dłonie za plecy, nadgarstki w jednej linii. Purvottanasana. Wdech raz, krok do przodu, miednica w górze, ściśnij klocek. I wydech, siad na guzach kulszowych, na kościach pośladków. Zaczynamy bardzo, bardzo mocną, długą sekwencję na brzuch z klockiem. Odpoczywajcie, kładąc sobie dłonie za plecami i utrzymując na przykład nogi w górze, albo kładąc sobie stopy na macie. Zawsze możecie odpocząć w tej pozycji.
Rób tylko te asany, które możesz, odpoczywaj. Ja postaram się zrobić cały ciąg mocnych asan bez wypuszczania klocka. Klocek ściskamy w poprzek między udami. Wariant pierwszy, siad na guzach kulszowych na kościach pośladków. Utrzymujcie cały czas proste plecy w nawasanie, nie zaokrąglajcie ich. Z wdechem chwyt pod udami, wciągnij brzuch, mostek w górę. Z wydechem odchyl się w tył na prostych plecach, ustaw łydki równolegle do maty. Wariant pierwszy, wdech raz, wciągaj brzuch, mostek w górę. Oddalaj barki od uszu, ściskaj klocek. I wdech dwa, wciągaj brzuch, mostek w górę. Z wydechem trzymaj równowagę na kości ogonowej. I wdech trzy, wciągaj brzuch, mostek w górę, możesz zostać tu. Albo z wydechem wariant drugi, odchyl się mocniej w tył, proste plecy, ramiona równolegle do maty. I wdech raz, wciągaj brzuch, ściskaj klocek, mostek w górę. I wydech, trzymaj równowagę na kości ogonowej. Wdech dwa, wciągaj brzuch, mostek w górę, ściskasz klocek. Wydech, oddalasz barki od uszu. I wdech trzy, wciągasz brzuch, mostek w górę, ściskaj klocek, możesz zostać tu. Albo z wydechem skręty dłonie przed klatkę, skręt w prawą stronę, ściskaj klocek, nie ruszaj biodrami. I wdech, wciągnij brzuch centrum, mostek w górę. I wydech, skręt w lewą stronę, nie ruszaj biodrami, ściskaj klocek. I wdech dwa, wciągaj brzuch centrum, mostek w górę. I wydech, skręt w prawą stronę, małe ruchy. Wdech, wciągaj brzuch centrum, mostek w górę. I wydech, skręt w lewą stronę, ściskaj klocek. Wdech, wciągnij brzuch trzy centrum. Wydech, skręt w prawą stronę. Wdech, wciągnij brzuch centrum. I wydech, skręt w lewą stronę, pogłębiamy skręty. Wdech, wciągnij brzuch centrum, uwaga, proste ramiona. Wydech, skręt w prawo, proste ramiona, schodzimy niżej plecami do maty. I wdech, wciągnij brzuch centrum, mostek w górę. I wydech, skręt w lewą stronę, proste ramiona, schodzimy niżej plecami do maty. Wdech, wciągnij brzuch dwa centrum. I wydech, skręt w prawą stronę, trzymaj równowagę. Wdech, wciągnij brzuch centrum. I wydech, skręt w lewą stronę, trzymaj równowagę. Wdech, wciągnij brzuch centrum. I wydech, skręt w prawą stronę, trzymaj równowagę. I wdech, wciągnij brzuch centrum pięknie. Wydech, skręt w lewą stronę, trzymaj równowagę. Wdech, wciągnij brzuch centrum, możesz chwycić się pod udami, albo wydech, podciągamy mostek maksymalnie do klocka, ramiona w górę, barki w dół od uszu. I wdech raz, trzymaj równowagę na kości ogonowej, mostek w górę. Z każdym wydechem oddalaj barki od uszu. Wdech dwa, wciągaj brzuch, ściskaj klocek, palą cię uda. Wydech, oddalaj barki od uszu.
I wdech trzy, wciągaj brzuch, mostek w górę, uwaga. Z wydechem odchylamy się w tył, pogłębiamy skręty. Weź wdech, wciągnij brzuch, proste plecy. I wydech, skręt w prawą stronę, prawe ramię w prawo, doklej prawą łopatkę do pleców, lewe ramię w centrum. Wdech, wciągnij brzuch, wróć do centrum. I wydech, skręt w lewą stronę, lewe ramię w lewą stronę, lewa łopatka do pleców, prawe ramię w centrum, raz. I wdech centrum, jeszcze dwa razy. Wydech, skręt w prawo, prawa łopatka do pleców. Wdech, wciągnij brzuch, centrum. I wydech, skręt w lewo, lewa łopatka do pleców, pięknie. Wdech, wciągnij brzuch, centrum. Ściskaj klocek i wydech, skręt w prawo, prawa łopatka do pleców. I wdech, wciągnij brzuch, centrum. I wydech, skręt w lewo, lewa łopatka do pleców, pięknie. Wdech, wciągnij brzuch, centrum, trzymaj. Uwaga, z wydechem wychodzimy w górę, możesz chwycić się pod udami na moment. Albo na wdechu rozkładamy sobie ramiona na boki, doklejamy łopatki do pleców. I wydech, ściskaj klocek raz. Oddalaj barki od uszu. I wdech dwa, wciągaj brzuch, ściskaj klocek. Wydech, proste plecy, mostek w górę. I wdech, wciągaj brzuch, trzy, ściskaj klocek. I z wydechem prostujemy nogi z klockiem, schodzimy jak najniżej nogami, plecami do maty, ale nie odkładacie klocka, nóg i pleców na matę. Ściskaj klocek, rotuj uda do wewnątrz. I wdech raz, trzymaj, podwijaj mocno kość ogonową. Oddalaj barki od uszu, trzymamy, trzymamy, moi drodzy. Wdech dwa, wciągaj brzuch, ściskaj klocek. Oddalaj barki od uszu, pali brzuch. Wdech trzy, wciągaj brzuch, ściskaj klocek, pięknie. I na wydechu navasana. Może być wariant z ramionami w górze, oddal barki od uszu. Wdech, wciągnij brzuch, ściśnij klocek. I teraz z wydechem dłonie pod uda. Uwaga, stawiamy sobie stopy na szerokość klocka lub bioder na macie. Poprawiamy klocki. Wstawanie z klockiem do tadasany, schodzenie do malasany. Z wdechem wciągnij brzuch, dłonie za plecy. Przechodzimy sobie dłoń do przodu. Jeśli odrywasz piętę od maty, zostań w tym wariancie, ok? Jeśli możesz je postawić na macie, schodź zawsze piętami na matę. Cały czas ściskaj nasz klocek udami. Weź wdech w pozycji. Wciągaj brzuch, obciążaj równomiernie prawą, lewą nogę. Zrób wydech, ściśnij klocek. I teraz z wdechem idziemy do tadasany, ramiona w górę, lekko szerszy rozstaw stóp, podwiń kość ogonową, oddal barki od uszu. Na wydechu lekko zwężamy rozstaw stóp, schodzimy do Twojego wariantu, do malasany. I wdech dwa. Wciągaj brzuch, podwijaj kość ogonową. Wydech, schodzimy sobie do malasany. I wdech trzy. Wciągaj brzuch, podwijaj kość ogonową. Wydech, schodzimy sobie do malasany.
Wdech trzy. Wciągaj brzuch, podwijaj kość ogonową. Wydech. Malasana. Wdech cztery. Wciągaj brzuch, podwijaj kość ogonową i wydech. Malasana. Wdech pięć. Wciągaj brzuch, podwijaj kość ogonową, nie wypuszczamy klocka. Wydech. Malasana. Przyspieszamy. Wdech sześć. Wciągaj brzuch. Wydech. Malasana. Wdech siedem. Wydech. Malasana. Wdech osiem. Wydech. Malasana. Wdech dziewięć. Wydech. Malasana. I wdech dziesięć. Z wydechem Malasana. Z wdechem przejdź na matę. Odłóż klocek. Możesz podłożyć go sobie pod tył głowy. Na wydechu przechodzimy już do siavasany. Zostań w pozycji tak długo, jak potrzebujesz. Rozluźniaj całe ciało. Wydłużaj oddech. Dziękuję Wam bardzo za energiczną praktykę jogi, mobilności, jogi na mocny core, mocny brzuch, wzmacnianie mięśni ud. Odpocznijcie, napijcie się później dużo wody i ruszajcie spokojnie do Waszych obowiązków codziennych albo na wakacyjne wycieczki z radością w sercach i z energią w ciałach. Namaste!